Szanowni Państwo, zdecydowałem się kandydować na burmistrza gminy Pniewy, aby polepszyć standard życia każdego mieszkańca. Chcę być burmistrzem wszystkich, niezależnie od oddanego głosu. Gdy wygram wybory, zrobię wszystko, aby przyspieszyć rozwój naszej gminy, stworzyć lepsze warunki zamieszkania, zwiększyć ilość miejsc dobrej pracy, polepszyć komunikację umożliwiającą łatwiejszy dostęp do nauki, pracy, lekarzy i wypoczynku. Chcę wspierać inicjatywy mieszkańców, wsłuchiwać się w głosy płynące od lokalnego społeczeństwa. Dlatego pytania i propozycje proszę wysyłać na mego maila, Facebooka lub o kontakt osobisty. Szanowni Państwo, zapraszam Was na wybory siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będę wdzięczny za kontakt, uwagi i każdy oddany na mnie głos. Dziękuję.